Dokładnie wiadomo, w, w którym miejscu na mapie jaki czołg stoi.
Karta wymówka jest dobra, tak?
Ta, idioci nie potrafią grać na zwykłych haksach na dodatek, bo jeszcze za mało mózgu. To, żeby sobie wytłumaczyć, no to my musimy jeździć na złotych haksach.
Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie takie coś, że znów zagramy totalnie jedną stronę. Niech pojedzie na środek, niech pojedzie może ee, Lord i Dasbot. W zasadzie sobie gdzieś tutaj po prostu możecie sobie robić, co tam chcecie. A reszta po prostu na razie podjeżdżacie wszystkim tutaj i się najprawdopodobniej po tamtej stronie na nich zwalimy. No i tyle, no. Bez żadnego
Nie zwalimy, tylko wiesz.
Dobra, dobra.
<laughs>
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Ach, te żarciki.
Halo, ale proszę takich negatywnych rzeczy nie pisać.
No co, ja się z nimi tylko witam.
Bowinek.
F P K źle to robisz. Ci pokażę, jak się tu sto trzynastką wjeżdża. O ile mi się uda.
Dobra, czekamy, co się nam pokaże. Dobra, wiadomo, że...
Też nie udałem już. Jestem za wolny na to.
Dobra, na pewno są rozdzieleni, ale nie wiadomo, czy tutaj mają ciężkie. Jak mają ciężkie, to to spuszujemy.
Patrzcie, jaką oni
My spota dostaliśmy tutaj ciężki.
Mieliście spota tutaj, czy nie?
Aha, no dobra.
Ja miałem spota piątką.
Dobra, to słuchajcie, puszujcie, puszujcie tymi ciężkimi, puszujcie.
Tak, ciężkie, ciężkie trzeba.
Puszujcie. Ja na, ja na, na środek na te medy rzucę tam, powiedzmy, niespodzianki. O ile będę miał dobre, dobre bicie na to, dobra, albo tutaj puszczę niespodziankę.
Popek T V P u góry.
sto trzynaście na gęsi.
Masakra, cofnij dupę.
Teraz już nie.
Pupę.
Na wizji jesteś, kurde.
No, Pupę.
Pupę.
Pośladki.
O, już nas zajeżdżają od tyłu.
sto trzynaście na gęsi.
No dobra, spokojnie.
Dobijam.
Nalot poszedł. O.
Chcieli cię dobić za wszelką cenę najwyraźniej.
Mm.
Tak.
Pod nim, jasne.
O, a medy dojechałem, ojej.
F P ile pestek?
Dobra, wystrzelałem się.
No lol.
Po prostu sfokusować, nie?
Ja mam amoraka.
Bo innej opcji to nie ma.
Wow.
Ładuję.
O to przyleciało. Arcioszkę macie na bicie.
Tak, no na razie arta nie jest taka ważna.
Piór uważaj z lewej, piór z lewej.
User left your channel.
Puść mnie, już mam.
Dobra, oni dołem będą teraz atakowali. Przygotujcie się na to, że od dołu będą.
Pięknie.
Piękny piór. Ja mam jeszcze jedną.
Ja mam jeszcze cztery. Dobra. Trzeba kontrę po prostu.
Ładuję.
Kurde, piątka tutaj jest.
Jak jest bokiem, to ją przebijesz. No. Arta kadeta poza tematem.
Ona tam dalej stoi? Jak myślisz?
Jest to trzy na na dobiciu jeszcze.
No równie dobrze możecie to pusznąć teraz, jak Arta ładuje.
Dobra.
To jest mądre.
Nice.
Jak
ja im Artów spróbuję wrzucić tym dwóm. pięć sekund. O, nice, dobra.
Nice.
Ładnie, ładnie.
Cofaj F P K. Ja mam pestkę już.
Kurwa za zero.
No nie wierzę, że się zatrzyma.
Dobra. Niepotrzebnie sfailowałem tą jedną pestkę jak retard.
Ja mu za zero w bok trafiłem, rozumiesz? Batchata.
O której Polacy grają?
dwudziestej drugiej.
Dziesiątej gdzieś.
Dzięki.
Spoko, kolego.
Piłce ręcznej na dwie porażki, to nie za dobrze.
Widzicie YouTube, jaki mamy pozytywną atmosferę, tak? Bez modów.
A to jest, o to chodzi?
No zaraz ci powiem. E, dobra, już to zabijecie tego, no.
No.
Piór, kliknij F dziesięć, to Amoraka mu jemniesz.
Tak, tak, o to chodzi, No.
Nowa opcja.
A, a jak puścisz Alt plus F cztery, to mnie to trzy Amoraki od razu w pakiecie.
Plus pięćset golda.
Słuchajcie to. Ta, i kolejny raz wszyscy wierzą, że gra bez modów.
Nie, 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 nie. Wtedy masz te lagi na randomie, że nikt nie może się ruszyć.
Klan trzy X R jako nieliczny posiada mod na niewyspotowane czołgi i pokazuje, gdzie są czołgi na minimapie. Jakie? Nie piszę tu o modzie na uszkodzone elementy na minimapie.
Ja.
Taki ból dupy mam, że nikt nie przygląda się temu klanowi i graczom, na jakich płatnych modach grają i jak wielką przewagę mają z tymi cheatami płatnymi. Przecież to kurwa przechodzi ludzkie pojęcie.
Ja to na